Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Filip Szarecki.
Oraz schorowany Paweł Skała, co słychać po głosie.
Zaczynamy dzisiaj podcast Dwie Polski. Będziemy dzisiaj rozmawiać na temat ministra Rostowskiego, partii politycznych oraz oczywiście nowelizacji ustawy o finansach publicznych.
Dokładnie, czyli będziemy rozmawiali o dziurach, a w Polsce tematów o dziurach jest dużo, bo mogą dotyczyć dróg, budżetu i wielu, wielu innych rzeczy, nie?
Tak, ale dzisiaj zajmiemy się tylko dziurą budżetową, a właściwie nie dziurą budżetową. Dziura budżetowa to jest coś, co w mediach obtrąbiono 1000 razy i każdy już mógł spokojnie się z tym zapoznać. Ja chciałbym...
Ja to wiem, ale fajnie zabrzmiało, słuchaj, nie?
No, tak, oczywiście. Ale ja chciałbym się przyjrzeć głównie jak na te wszystkie problemy finansowe naszego kochanego państwa, a raczej tych wszystkich problemów, które się dzieją teraz w Sejmie, zareagowały inne partie, jak się ustawiły, kto kogo popiera i z kim zamierza się przyjaźnić.
No właśnie. To może ja zacznę od reakcji PO, słuchaj, co?
No dobra.
To ja... Jakich problemach?
<laughs> No tak.
Dobra, PO mamy już omówione, teraz przejdźmy do reszty partii.
No dobrze, no to tak w ogóle od początku może jednak postaram się wprowadzić naszych słuchaczy, którzy może przeleżeli pod lodem te parę chwil.
Albo pracowali na przykład jak ja i nie mieli czasu, żeby się tym interesować.
No tak.
Znaczy nie, żebym się nie interesował, żebym nie był obyty do końca w temacie. Wcale tego nie powiedziałem.
Przechodząc już do meritum. Trwa pierwsze czytanie nowelizacji ustawy o finansach publicznych. Chodzi o zawieszenie do końca roku sankcji nakładanych, gdy relacja długu publicznego przekracza 50%. Po prostu chodzi o to, że rząd chce zwiększyć deficyt budżetowy i będzie o ponad 20 miliardów prawdopodobnie większy. Tak w dużym skrócie.
Słuchaj, ja pamiętam, że na początku lat 90. jakiś polityk, jak coś mówił o płynnym budżecie, elastycznym budżecie, pamiętasz, były takie projekty jakichś takich, wiesz, tych dziwnych prawicowych partyjek, to wtedy mówili, że to jakiś wariat i w ogóle oszołom i co to za debil jest, nie? Tak nawet tak właśnie go określali, nawet nie przesadzam. No a minęło tyle lat i nagle co?
No cóż, no, znosimy progi ostrożnościowe, które już jakby...
No, czyli tak, to nie to samo oczywiście, co tamten proponował. Nie pamiętam z jakiej to partii, ale wiecie, kojarzycie, możecie sobie sprawdzić to. Ale w sumie to trochę przypomina ten pomysł, co?
Tak. I w ogóle bardzo, bardzo fajnie i obrazowo to ujął Wipler, który powiedział, że to Rostowski to jest osoba, który, niczym kierowca, który stwierdził, że nie będzie używał hamulca i teraz te wszystkie zamierza progi na drodze usunąć, żeby móc szybciej w ścianę uderzyć.
A to widzę, że Wipler w takim razie w odniesieniu do Rostowskiego ma ostatnio dużo fajnych powiedzonek, bo to nie jedyne takie ciekawe, które użył.
Tak. Zresztą zaraz będziemy właśnie o tym dyskutować. To nie tylko Wipler i jest bardzo, bardzo, znaczy no cały Sejm się poustawiał w różnych kierunkach i w różnych stronach do rządu.
Tak, ale jeżeli chcecie być zabawni na wiejskiej, to zarzućcie żart o Rostowskim. Nie każdy się zaśmieje, bo większość z nich już ma brodę po tym, jak zostanie 200 razy powiedziane w ciągu jednego dnia. Znaczy ma brodę po dwóch, więc trzeba uważać, żeby być kreatywnym, ale bardzo łatwo coś wymyślić nowego, nie? To jest modne.
Dobra, zaczynamy od PiSu, co? Przechodzimy do rzeczy. Nie, bez żadnych promocji czasopism.
No ja uważam, że nie powinniśmy tak robić. <laughs> Powiedzmy to sobie wprost.
Dobra. PiS oczywiście...
<laughs>
Tak.
Nie róbmy polityki, róbmy podcasty. <laughs>
W końcu jesteśmy w sieci i takie rzeczy nie ujdą nam na sucho. Dobra.
Tak, no to mówmy jak jest już w końcu.
Więc Prawo i Sprawiedliwość oczywiście z Jarosławem Kaczyńskim na czele postanowiło walić w bęben finansów publicznych i spróbować powołać komisję śledczą. O tak. Bo ja bym to nazwał próbą, bo jeszcze pytanie, czy...
Mhm. Znaczy PiS, jeżeli chodzi o skuteczność polityczną PiSu w takich spektakularnych sprawach, to niezwykle próbują, nie?
Znaczy, no tak, pytanie, czy w ogóle Prawo i Sprawiedliwość nastawia się w takich sytuacjach na jakiekolwiek osiągnięcie sukcesu, w sensie, czy nie opłaca się tylko próbować i medialnie wyjść jako osoba, która po prostu bardzo, znaczy jako Jarosław Kaczyński, jako osoba, która kontestuje obecny rząd i partia.
I cały czas przegrywa. To też, wiesz, jest takie...
Ale to tak, wiesz, no to wiadomo, no mają większość Platforma i PSL, więc
Znaczy tak w TVN jest pokazywane, a przecież tam no nie kłamią, nie?
chyba nie. Nie.
No na pewno nie.
Skoro tak pokazują, to tak musi być.
No.
W każdym razie Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość chcą powołania komisji śledczej i jest to uzasadnione tym, że wszystkie dokonania, w cudzysłowie dokonania Wincenta Rostowskiego powinny zostać zbadane, ponieważ tak naprawdę od lat prowadzi kreatywną księgowość, ukrywa tak naprawdę prawdziwy stan finansów publicznych i trzeba w ogóle określić, jaki ten stan finansów publicznych jest.
No właśnie, i czy ma rację? Co o tym sądzisz, Filipie?
Znaczy akurat nie chciałbym w ogóle, może pod koniec wypowiem się, jaką mam prywatną opinię na temat całej sytuacji, po której...
Dobrze, więc na prywatnego Filipa, ale przynajmniej teraz nasi słuchacze wiedzą, że można poczekać na tego prywatnego Filipa, zostać z nim tak, wiecie, bardziej w intymnych sytuacjach, a tymczasem przejdźmy od PiSu do następnej partii.
Dobra. No. Poza PiS-em jest oczywiście Solidarna Polska, która odłączyła się jakiś czas temu.
Oni z kolei...
Od PiSu.
Tak.
To też jest taki trend, znaczy modny było w pewnym momencie odłączanie się od PiSu.
No, tak. Oni z kolei chcą po prostu odwołania, wotum nieufności dla Rostowskiego.
Ale nie tylko oni.
Nie tylko oni, razem z Wiplerem, to znaczy Wipler i Solidarna Polska chcą odwołać i tutaj właściwie to wygląda moim zdaniem bardziej niż działanie w porozumieniu, to dwa niezależne pomysły odwołania i raczej bym teraz zastanawiał się, czy bardziej zależy na odwołaniu Solidarnej Polsce i Republikanom Wiplera, czy na tym, jak media zaczną odbierać, kto zgłosi do wotum nieufności. O.
I wiesz co, ja stawiam taką śmiałą tezę, wyobraź sobie, że im bardziej zależy na tym, kto przelansuje się po prostu z tym odwołaniem. Wcale im nie chodzi do końca tak naprawdę o odwołanie. Wyobrażasz to sobie, że tak może być?
<laughs> Oczywiście, to w ogóle jakiś nie jest jakieś takie straszne zaskoczenie, ale
Nie, to była tylko taka moja śmiała teza, ale to chyba głupie, co powiedziałem. No nie ma sensu.
o ile w ogóle zbiorą podpisy, bo niekoniecznie, znaczy PiS pewnie się do tego przychyli, ale z drugiej strony, skoro będą forsować komisję śledczą, to nie wiem, czy będą chcieli poprzeć pomysły wyrzutków swoich.
Znaczy wiesz, zawsze można kogoś rozliczyć, a zanim się go rozliczy, jeszcze wyrzucić z pracy. No to brzmi nieźle.
Poza tym, jeszcze mówiąc o tych wyrzutkach, o jak brzydko to, o tych osobach, które...
Ale oni sami przecież poszli, to są zdrajcy.
No dobrze.
Wiesz, nie jestem zwolennikiem PiSu, ale tak wiesz, no ale fakt jest faktem, oni zdradzili PiS, no.
Tak, wbili nóż niczym Brutus. W każdym
Za srebrniki jak Judasz, a nie, to Kluzik Rostkowska.
razie jeszcze Solidarna Polska. Patryk Jaki, rzecznik klubu, powiedział, że w budżecie na 2013 rok Vincent Rostowski pomylił się o 24 miliardy złotych. Gdyby w prywatnej firmie księgowy pomylił się o tyle, to natychmiast zostałby dyscyplinarnie zwolniony.
A znasz jakąś prywatną firmę, która ma taki budżet swoją drogą, że ktoś robi takie śmiałe porównania?
W Polsce nie, ale podejrzewam, że ten... Na przykład Apple, o, na pewno ma podobny budżet.
O.
To jest firma, która podejrzewam może mieć większy budżet niż państwo polskie, ale to w ogóle, znaczy ja nie wiem, czy mamy brnąć w te porównania, bo zaraz tam wejdą ludzie z podcastu MacGadka albo jakiegoś innego podcastu o Apple i będziemy się kłócić.
I zaczną komentować i mówić, że wcale nie można mówić Apple, tylko Apple na przykład i że zły akcent i że iPhone to ma taki numer, a nie taki i w ogóle.
Ale
Jakby to kogokolwiek normalnego w ogóle interesowało, nie? Ale dobra, mówmy dalej.
ja tego podcastu słucham, bo jest fajny.
Wracając do Wiplera, znaczy teraz idąc do Wiplera, opuszczając Solidarną Polskę, z kolei Wipler mówi, że lewy księgowy Donalda Tuska powinien przestać pracować, bo to jest niemożliwe, żeby obudzić się z dnia na dzień i stwierdzić, że brakuje mu 24 miliardów złotych, czyli ogólnie mówiąc wszyscy mówią to samo, że to jak to możliwe, że tak wszystkim brakuje tyle, że mu brakuje tyle pieniędzy. Poza tym Wipler używa jeszcze dosyć takiego ostrego języka i chyba pozycjonuje się dosyć w takim ostrym podsumowaniu całej sprawy.
A co takiego powiedział Wipler?
Aż chciałbym uciec od tego skojarzenia z Korwinem, ale no nie no, może przez to jest przesada, ale powiedział, że Rostowski zachowuje się jak
Nie, nie, nie. Ja... Uwaga, uwaga, to będzie mocne.
alkoholik zaszyty.
Zaszyty alkohol.
Zaszyty alkoholik.
Alkoholik zaszyty. A to jest jakiś specjalny? Znaczy, że co, że jaki jest taki alkoholik?
No, że taki, że jest właśnie zaskoczony, że mu brakuje na wódkę i 24 miliardów, tak przy okazji.
<laughs> A to taki, to że jest takim żulem typu, że panie, masz pan na wódkę i 24 miliardy? No, tak, nie, zaszyty to jest inny, to nie jest żul. Zaszyty to jest taki właśnie dobrze ubrany, z firmą taką i że pije codziennie, nie że wódkę, tylko że na przykład pije, no nie wiem, 12-letnią whisky na przykład codziennie, nie?
Znaczy, no właśnie, jak jest zaszyty, to już nie pije. Zresztą ja już nie wiem, może nie dyskutuję.
Nie, no, że zaszyty, no pogadajmy o alkoholikach, no słuchaj.
Nie, ale właśnie wydaje mi się, że nie jestem akurat ekspertem w tym temacie. Ja wiem, że jesteś akurat Skała przygotowany do tego <laughs> tematu, ale może innym razem.
Nie, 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 nie jestem, dziękuję, nie rób mi antyreklamy i czarnego PR-u, bo to nieprawda. Filip swoją drogą zdjęcie, przy którym było pokazane w internecie o tym zaszytym alkoholiku rostowskim, to tam przy okazji Wipler właśnie miał takie ujęcie, że wyglądało, że jakby miał Wipler taką zalaną twarz, więc to dziennikarz również złośliwie dobrał. Bardzo.
No więc jak widać, nasz podcast ma znowu charakter taki bardzo rozrywkowy, ale może nie będziemy w ogóle uciekać od tej formy. Jesteśmy bardzo rozrywkowi ludzie.
Ale to jest, nie ma nic złego w rozrywce. Jeżeli połączymy rozrywkę z mówieniem o czymś poważnym, to jest dobrze.
Tak. Więc wracając jeszcze do Wiplera, to jest dla niego trudny okres, ponieważ a może nie tyle trudny, co z bardzo napiętym grafikiem, bo musi jednocześnie jeździć po Polsce i budować struktury republikanów, a po drugie musi jeszcze w Warszawie chyba zacząć prowadzić jakąś kampanię, bo złożono właśnie ćwierć miliarda podpisów za odwołaniem Hanny Gronkiewicz-Waltz ze stanowiska prezydenta miasta, więc prawdopodobnie głowy polecą i Platforma jest, powiedzmy, w Warszawie co najmniej zdenerwowana.
Tak, ale takie tutaj votum separatum. To nie jest ćwierć miliarda, Filip, tylko ćwierć miliona.
Ćwierć miliona, tak.
Znaczy, no, ale fajna pomyłka swoją drogą, taka zabawna, ale ja wiem, z czego to wynika, bo to nie jest przez przypadek Filip się tak tutaj pomylił, bo to właśnie cały czas mówimy o tych miliardach budżetowych i to tym właśnie się tak przejmowałeś i nie dziwię się, że to zapadło ci w pamięć, bo ja w sumie też się tymi miliardami przejmuję. Hej, żyjemy w tym państwie i to jest trochę niefajne, że tak nagle brakuje 24 miliardów. Ale wiesz, tak prosto, proste myślenie, nie? Tak wiesz, tak prosto pomyślisz, nie? Tak wiesz, bez wgłębiania się w to, to nie jest dobra wiadomość, nie?
To dobrze, przybliżę tą moją prywatną wypowiedź. Tak, to nie jest dobra wiadomość.
No właśnie.
Poza tym, jeżeli przyjrzymy się temu, na przykład, co robi SLD, który jest rzekomo w opozycji, ja dalej będę sugerował, że oni są rzekomo w opozycji, to nie mam niestety dobrego, nie mam dobrego nastawienia co do tego, co się będzie działo w Sejmie w najbliższym czasie, to znaczy tych wszystkich wotum nieufności, komisji śledczych i innych rzeczy. Bo PiS, bo SLD ani nie poprze odwołania, ani nie poprze komisji śledczej, będą mówić, że Vincent Rostowski jest niekompetentny i w związku z tym nic z tym nie zrobią.
No to przynajmniej wiemy, słuchaj już, kim w końcu jest Leszek Miller w związku Donalda Tuska i Leszka Millera, a właściwie romansie, a mianowicie jest jednak kobietą, no bo widzisz, tak kokietuje, nie?
No, tak, albo...
W poprzednim odcinku się zastanawialiśmy, więc teraz, proszę Państwa, znamy odpowiedź.
W każdym razie SLD w ogóle wykonuje takie dosyć dziwne ruchy w kierunku i pro, i antyrządowe, i chcą jednocześnie niezbyt walić w rząd Donalda Tuska, jednocześnie no, nie wypada im znowu nic nie powiedzieć.
SLD właśnie, jak już mówiłem przed chwilą, zachowuje się po prostu jak panienka na wydaniu.
To być <laughs> może. W każdym razie na Facebooku wstawiają również, czy to się nazywa, powinno się nazywać memem, czy na przykład ikonografiką, bo ja mam wątpliwości w ogóle, czy
No, wiesz co? To coś, co bardzo chciałoby być memem, a jest tak bardzo nieudanym memem, że aż ciężko to nazwać memem po prostu, ale na pewno taki był zamiar, ta rycina miała być memem.
rycina?
Wrzucimy linka oczywiście gdzieś tam pod audycją i tak dalej, bo myślę, że warto obejrzeć,
Tak, to można obejrzeć w formie wideo, to nasi słuchacze już widzą w ogóle, a nasi słuchacze audio mogą zobaczyć na naszej stronie dwiepolski.pl.
ale nie każdy ogląda wideo.
Przy okazji polecamy, mój Boże.
Świetna strona, słuchajcie, znaczy tak mi ktoś mówił, znajomy jakiś.
W każdym razie już schodząc z tych studentów, którzy chyba na praktykach wakacyjnych robią im te grafiki w Paincie, Leszek Miller powiedział zamiast o Wincencie Rostowskim dla odmiany, nazwał niebywałym skandalem to, że plan debaty nad ustawą jest taki, że kluby parlamentarne będą miały 5 minut na zabranie głosu i to w sumie też jest dosyć istotne.
No, jak na 24 miliardy podzielimy na 5 minut razy ilość klubów, to trochę mało, nie? O 24 miliardach to my już więcej rozmawiamy niż 5 minut na osobę.
No troszeczkę mało, to będzie raczej taka ciężka, ciężka debata w ogóle, bo debata 5-minutowa, wiesz.
Partię. No.
<laughs> To będzie dosyć, dosyć zabawne z tego punktu widzenia. Podejrzewam, że wszyscy dziennikarze się skupią wtedy na tych wypowiedziach liderów partii i później będą, po prostu ta debata będzie trwać w mediach. Co w sumie dla mnie...
No więc, ale patrz, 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 w jakiej dobrej pozycji tu jest Wipler, nie?
No tak, zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie faworyzuję.
Republikanie będą jedyną partią, która wypowie się w całości.
No <laughs> dobra, no, wiesz, no, a na przykład Jarosław Gowin mnie bardzo ciekawi, milczy i nic nie pokazuje, że tak powiem, nie odsłania twarzy. Człowiek o pokerowym, wiesz. Polska zacznie uwzględniać w PKB tak zwaną czarną gospodarkę, czyli wpływy z prostytucji, z handlu narkotykami i zatrudnienia pracowników na czarno
I handlu bronią.
i ze wszystkiego.
A nie, o to się chyba większość naszych słuchaczy akurat nie oburza.
W każdym razie zaczniemy uwzględniać to w PKB, więc PKB nam prawdopodobnie <laughs> skoczy do góry jakoś tak, może nawet radykalnie, ale nie jest to tym razem zasługa ani Wincenta Rostowskiego, ani rządu Donalda Tuska, jest to po prostu nakaz Unii Europejskiej.
Ale oni się nie muszą dostosować, przecież Unia Europejska nie ma swoich dywizji pancernych.
No nie ma, więc
W przeciwieństwie do Watykanu, tak Palikot mówił przynajmniej.
tak, <laughs> no właśnie, warto wrócić jeszcze do Palikota, który jest gotowy poprzeć wniosek Solidarnej Polski o wotum nieufności. Chociaż jeszcze nie wyklucza, to powiedział, że to jest sprawa niepewna i jeszcze nie chce potwierdzać na 100%, więc będzie trzymał w szachu, czy to jego paręnaście procent poprze, czy nie poprze.
Ha, sojusz skrajności. No widzisz, czyli tutaj Palikot próbuje uwieść Ziobrę.
<laughs> Z pewnością.
Mamy nowe romanse. Ale to jest w ogóle, słuchaj, nie no wiadomo, że to tak do końca nie jest, ale tak sobie przekładając to takie, wiesz, pewne anegdotki, czy powiedzmy robiąc z tego takie romanse, to zobacz, jaka ciekawa historia miłosna tutaj wyszła, wiesz.
Tak, on z prawicy, on z lewicy i dwie rodziny, które nie dobrze, mniejsza z tym, <laughs> z PiSu i Platformy wyszli.
<laughs>
Dobra, nawiasem mówiąc jeszcze, co warto, o czym warto wspomnieć przy tej aferze, jeżeli tak to możemy nazwać, budżetowej, Powstał może nie tyle mem, co taki zwrot, który został powszechnie zastosował Palikot i powtarzał za nim Wipler i paru innych jeszcze posłów. Dziura Rostowskiego. Dziura Rostowskiego, która jest przykładem właśnie w jaki sposób prostymi takimi zabiegami słownymi i w ogóle używając takiego prostego sformułowania pozycjonuje się jednocześnie i samego Rostowskiego, i stan budżetu państwa, i w ogóle kumuluje niezadowolenie społeczne z tego ministra, który już ma chyba bardzo słaby wizerunek.
No ma i właściwie każdy atak na Rostowskiego jest fajnym sposobem, żeby poprawić sobie wizerunek.
Tak, dokładnie.
Bo nawet dzisiaj, słuchaj, wyobraź sobie, że oglądałem taki program, zanim zaczęliśmy to nagrywać, który się nazywa coś ze szkłem tam, nie wiem, potrzaskane szkło czy coś takiego. O 22 na TVN24 leci. Kojarzysz może? Złamana soczewka jakaś, nie wiem, roztrzaskane szkło. Jakieś, tak, kiepskie to jest jakieś takie.
W krzywym zwierciadle, to z pewnością to.
Nie, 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 nie. Inaczej jakoś. No, coś tam było w jakichś tak oczach w każdym razie. Wiesz, że naprawdę zapomniałem, jak się ten program nazywa z wrażenia, że tak to przekręcamy? No, w każdym razie przed chwilą mówiła sobie taka kobieta w szkle kontaktowym, nazwę, że tutaj nie wspomniałem oczywiście w audycji, że jakby no nie popiera na co dzień Kaczyńskiego, wręcz go nie lubi, bo jest lemingiem w domyśle, ale co do Rostowskiego to się zgadza, że Rostowski jednak nie jest za dobry i trzeba go eksmitować jakoś.
Czy ty powiedziałeś, że Kaczyński jest lemingiem?
Nie, ta kobieta jest lemingiem.
A, no dobrze.
A ja swoją drogą, a co jeżeli właśnie Kaczyński jest lemingiem?
Nie, no tak tylko mi się, <laughs> wiesz, to w ogóle dosyć radykalnie dziwne. Ale jeszcze warto w ogóle przytoczyć podczas tej całej debaty, tak już abstrahując od tych programów na TVN śmiesznych, <clears throat> badanie CBOS-u. W 99 roku, czyli 14 lat temu, zbadano, jak wielu Polaków uważa, że obowiązkiem obywatela Polski jest płacenie podatków i było to 87%. No i nastąpił, w tym roku było badanie kolejne i nastąpił spadek, 76% uważa.
O.
Więc to wszystko pokazuje, że prawdopodobnie, znaczy tak myślę, ja stawiam swoją śmiałą hipotezę, że zaufanie do państwa polskiego, do jego stabilności, do jej stabilności gospodarki do wypłacania emerytury, to tak jak było z tym OFE, może ulegać cały czas osłabieniu, jeżeli rząd nie weźmie się poważnie właściwie nie do roboty, bo oni pracują tylko w innym kierunku, w sensie...
Nie. Ale to nie dlatego. To wszystko przez libertariany, którzy podkopują wiarę w państwo po prostu.
Aha, no tak, libertarianie są całym złem tego świata.
Mówiąc językiem tych ludzi, praca u podstaw ostro zaorała zaufanie do państwa.
No dobrze, no dobrze, w takim razie... A, możemy jeszcze jednej rzeczy wspomnieć. Nagrywamy, jest tam 20 parę minut, więc jeszcze mamy powiedzmy minutę, żeby coś pokazać naszym słuchaczom na blogu albo na wideo.
A to wspomnijmy.
Oto co widzicie, to jest obrazek, który wrzucił Jarosław Gowin na Facebooka. Roztropne pytanie naszych słuchaczy mogłoby w ogóle po co, co to jest, co ono przedstawia. Odpowiadam, na obrazku jest Donald Tusk, taki wychudzony bardzo i uśmiechnięty, ładny Jarosław Gowin.
No to nie jest przypadek, nie? Też zauważyłem, że ten Gowin taki tu przystojny jest jednak, a ten Tusk taki...
Dobrze, w każdym razie na obrazku już wszyscy wiedzą i widzą, co widać i to w sumie wystarczy spojrzeć, ale to było dla tych, którzy słuchają w wersji audio i nie są w stanie spojrzeć. Ale o co poprosił Jarosław Gowin swoich fanów na Facebooku, bo tam ma mnóstwo ludzi, którzy kliknęli lubię to przy jego profilu, i skierował do nich prośbę, żeby uzupełnili dymki, które się unoszą nad ich głowami. Żeby zrobili coś w rodzaju komiksu internetowego, bo właściwie to jak wyobrażają sobie dyskusję z Donaldem Tuskiem Jarosława Gowina.
No.
Oczywiście dodajmy, że tutaj debata Donalda Tuska z Jarosławem Gowinem wcale nie jest pewna, bo Donald Tusk nie wiadomo, czy w ogóle będzie chciał debatować z Jarosławem Gowinem. I Jarosław Gowin robi teraz wszystko, żeby debata z Tuskiem <laughs> stała się jak najbardziej prawdopodobnym scenariuszem. Jednakowoż nie trzeba być chyba ekspertem ani politologiem, ani znać się na polityce, żeby zauważyć, że Jarosław Gowin kieruje swój przekaz tylko i wyłącznie do swoich wyborców, a nie do członków Platformy Obywatelskiej.
No i tym optymistycznym zakończeniem. Optymistycznym?
No, Nie wiem, znaczy takim przewrotnym, no w sumie, no to jest przewrotne skandydować na lidera Platformy Obywatelskiej, a kierować przekaz tylko i wyłącznie do ludzi, którzy tak naprawdę w tym głosowaniu na lidera nie będą mieli w ogóle wpływu.
No. No więc tym a nie, przewrotnym, czekaj jeszcze raz.
Przewrotnym akcentem.
Kurde. Tym przewrotnym akcentem, o, już teraz mi się uda. Tym przewrotnym akcentem kończymy ten odcinek. O.
Tak, przed mikrofonami Filip Szarecki.
Oraz zmęczony i chory Paweł Skała, co było słychać w gorszych momentach tej audycji. Na razie.
Zapraszamy Was jeszcze na dwiepolski.pl. Wpadajcie, czytajcie i odwiedzajcie naszych znajomych podcastowych.
I polubowywujcie nas na Facebooku. Agent Tomasz. Słuchajcie, agenta Tomasza. Agent Tomasz. Ja nie umiem tak mówić jak on. Umiem czy nie? Nie umiem. Agent Tomasz. Nie idzie mi tak źle. No, słuchajcie, w każdym razie go bo nas też.